Dzisiaj mamy szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jestem drugi dzień w Kołobrzegu, w sanatorium. Teraz dzisiaj po raz pierwszy <clears throat> poszedłem na plażę. Jestem teraz na takiej platformie, z której no jest piękny y, widok. Tu są wydmy nadmorskie i możemy chwilę posłuchać szumu morza. No, ludzie już chodzą, nie ma tutaj za dużo ludzi w tej części plaży. Za to jest bardzo pięknie, wietrznie, dużo jodu w powietrzu. Taki króciutki film.
Ej, zmieni się.